Stowarzyszenie Na Rzecz Młodzieży Sprawnej Inaczej Śmiałek w Poznaniu działa od dwutysięcznego roku. Organizacja prowadzi dwa ośrodki: warsztaty terapii zajęciowej dla trzydziestu pięciu podopiecznych oraz środowiskowy dom samopomocy dla dwudziestu podopiecznych. Jest to młodzież z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, umiarkowanym, znacznym, dziecięcym porażeniem mózgowym, jak również z zespołem Downa. Młodzież korzysta z następujących pracowni: plastycznej, krawieckiej, muzycznej, komputerowej, bukieciarskiej, rękodzieła artystycznego, gospodarstwa domowego, rehabilitacyjnej, malarskiej i umiejętności społecznych. Młodzież ma zapewnioną opiekę w warsztatach terapii zajęciowej od godziny siódmej trzydzieści do szesnastej, natomiast w środowiskowym domu samopomocy w godzinach od ósmej do dziewiętnastej. Terapię zapewnia wykwalifikowana kadra posiadająca wyższe wykształcenie pedagogiczne. Terapeuci dostosowują program do indywidualnych potrzeb każdego podopiecznego. Dążą do wszechstronnego rozwoju, rozbudzania zainteresowań i uzdolnień, a także rozwoju sprawności manualnych, podnoszenia poziomu samoakceptacji, rozładowania negatywnych napięć, emocji, jak i agresji. Najważniejszą sprawą jest przygotowanie młodzieży do samodzielnego życia i uczestnictwa w środowisku lokalnym. Stowarzyszenie na działalność bieżącą wspomnianych dwóch ośrodków w roku dwa tysiące dwunastym musi dołożyć około trzydziestu siedmiu tysięcy złotych. Zebranie takiej kwoty może być dla nas problemem. Stowarzyszenie jest organizacją pożytku publicznego i wpływy z każdym rokiem są coraz mniejsze, stąd nasza prośba o pomoc. Więcej informacji o naszej organizacji można znaleźć w internecie na stronie w w w kropka śmiałek kropka org. Nasz numer K R S zero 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 pięćdziesiąt jeden czterdzieści pięć.